Eleven.
Jedenaście.
Jedenaście.
Months.
Miesiące.
Miesiące.
January,
Styczeń.
Styczeń,
February,
Luty.
luty,
March,
Marzec.
marzec,
April,
Kwiecień.
kwiecień,
May,
Maj.
maj,
June.
Czerwiec.
czerwiec.
These are six months.
To jest sześć miesięcy.
To jest sześć miesięcy.
January, February, March,
Styczeń, luty, marzec.
Styczeń, luty, marzec,
April, May, and June.
Kwiecień, maj i czerwiec.
kwiecień, maj i czerwiec.
July,
Lipiec.
Lipiec,
August,
Sierpień.
sierpień,
September,
Wrzesień.
wrzesień,
October,
Październik.
październik,
November,
Listopad.
listopad,
December.
Grudzień.
grudzień.
These are also six months.
To też jest sześć miesięcy.
To też jest sześć miesięcy.
July, August, September,
Lipiec, sierpień, wrzesień.
Lipiec, sierpień, wrzesień,
October, November, and December.
Październik, listopad i grudzień.
październik, listopad i grudzień.